Witam serdecznie. Z dumą prezentuję pierwszy odkurzacz do pracy na mokro i sucho M osiemnaście Fuel PACKOUT o pojemności dziewięć i pół litra i pełnej zgodności z modułowym systemem przechowywania PACKOUT Modular Storage System. Prezentowany odkurzacz jest jednym z najbardziej pożądanych elektronarzędzi kompatybilnych z systemem PACKOUT. Dla standardowych zastosowań odkurzacz cechuje się aż do sześćdziesięciu procent wyższą siłą ssania w porównaniu do konkurencyjnych urządzeń osiemnaście woltów. Urządzenie zoptymalizowano pod kątem prac usługowych.
Jobs,
Odkurzacz idealnie nadaje się do prac związanych z cięciem, a także do ogólnego sprzątania na mokro i na sucho. Teraz mają Państwo okazję zaobserwować różnicę pomiędzy mocą urządzenia a odkurzaczem osiemnaście woltów konkurencyjnej marki.
Here the socket
Wyższa moc ssania pozwala na usunięcie większej ilości pyłu z miejsca pracy.
the
Odkurzacz PACKOUT zapewnia aż do pięćdziesięciu minut pracy na akumulatorze ośmiu amperogodzinnym.
battery.
Jest on również niezwykle mobilny, pozwalając zaoszczędzić czas w miejscu pracy.
It is
Urządzenie jest w pełni zgodne z modułowym systemem PACKOUT, umożliwiając użytkownikowi szybsze przemieszczenie się po miejscu pracy i ograniczając konieczność wracania się do samochodu.
to the van.
Odkurzacz wyposażono także w górny uchwyt w celu zagwarantowania mobilności w przypadku, gdy narzędzie nie zostało umieszczone w systemie PACKOUT. Odkurzacz PACKOUT zawiera w zestawie zmywalny filtr HEPA H trzynaście identyczny z filtrami dostępnymi w naszych istniejących odkurzaczach M osiemnaście V C dwa i M dwanaście.
The universal
Uniwersalny filtr HEPA jest dostępny również jako wyposażenie dodatkowe. Dla wszystkich odkurzaczy oferujemy również filtry do odkurzenia na mokro oraz worki na pył.
and for all these
We wnętrzu odkurzacza znalazło się też miejsce dla dodatkowych elementów.
this vacuum inside the vacuum.
Produkt wyposażono również w adapter do elektronarzędzi pozwalający na łatwe podłączenie na przykład urządzenia wielofunkcyjnego M osiemnaście Fuel. M osiemnaście Fuel PACKOUT to najbardziej wydajny, wszechstronny i przenośny odkurzacz dostępny na rynku.
Vacuum on the market. And is
To kolejne narzędzie udowadniające stałe zaangażowanie Milwaukee w bezpieczeństwo i higienę.
here at Milwaukee.